Cześć, witajcie na kanale Modele z Pasją. Dzisiaj sobie zrobimy unboxing yy, jednego modelu i drugiego takiego, no, takiego, takiego modelu też do składania. Yy, przepraszam Was, że poprzedni filmik mi tak źle wyszedł, mm, bo tam, yy, nie wiem, jakoś mi się format przemienił w telefonie. No. Więc tu mamy kultowe ciężarówki P R L-u, numer sto dwadzieścia dwa, CSEPEL D siedem, D siedemset pięćdziesiąt pięć T, nie wiem, U, Metz, czy coś takiego. No, są to kultowe ciężarówki P R L-u. Model taki fajny, strażacki bardzo. Poprzedni numer to był oczywiście Star S H L. No. Mamy model. Bardzo duży to jest model. Oczywiście model jest strażacki. Tej marki CSEPEL nigdy nie miałem. To jest mój pierwszy model Kespela. A za dwa tygodnie Tatra osiemset trzynaście cztery na cztery A D sto dwadzieścia pięć. Też sobie kupię. Na pewno jest fajna. No. Tak model wygląda w blistrze. Fajnie, blister nie jest uszkodzony, widzę. Fajnie jest ładnie poskładany. No. Dobra, już go odpakowałem. No i model jest taki trochę ciężki, trochę nie, no bo wiadomo, jest praktycznie cały plastikowy. Tutaj budę ma całą plastikową. I zobaczcie, nie wiem, czy wasz też ma takie wady, ale u mnie tu się cały telepie. Tutaj. Tutaj się cały telepie. Ale fajny, strażacki. Podoba mi się bardzo. Idealnie, fajnie pasuje na makietę, tam obok komisu. No. No, a tutaj wygląda tak fajnie przy komisie. No, więc przejdźmy do prezentacji modelu. Mamy Kespela. Fajnie model wykonany, podoba mi się bardzo. Może mu zrobię rejestrację, nie wiem. Piszcie w komentarzach, z jakiego kraju jest, bo nie wiem, ale chyba to będzie czechosłowacki. Jak Tatra. I inne też samochody. Skoda. No.
Ale bardzo fajnie model zrobiony. Podoba mi się, jest taki... No to jest minus, że tutaj ma całe plastikowe to, to nawet tego, ale to tutaj to, się, to mi się nie podoba. No, a tak to model jest przepiękny. I teraz przejdziemy do drugiego modelu. A jeżeli wiecie, jest nowa kolekcja do składania Jelcz zero czterdzieści trzy. Skala jeden do dwunastu. A tak to wygląda tutaj w całości. Tak to wygląda. Dobra. Yy, na odcinku nie będę tego składał. Tylko może wyślę wam na posta, jak to wygląda w całości. Jak po złożeniu tego. No. Yy, ten... Ten, nie wiem, czy będę tego Jelcza składał całego. Nie wiem, czy sobie nie kupię pierwszego, drugiego i trzeciego numeru, żeby sobie tam troszkę mieć złożonego. Nie wiem, czy będę miał cały złożony. Przynajmniej. Nie wiem. Na pewno pojawi się odcinek z numeru drugiego. Yy, model do składania jest taki, no, bardzo lubię, ale chciałbym i no, ale miałem dwa numery kupione malucha do składania. Fiata sto dwadzieścia sześć P z tej serii, polski Fiat, też z Aszetu, a ten jest, ten Jelcz jest z De Agostini. No. Na pewno prenumerata u mnie nie wyląduje. No bo po prostu nie to, że nie chcę, tylko po prostu jakoś tak, nie wiem. Koszty też są bardzo duże tego takiego modelu w skali jeden do dwunastu. No, ale fajne, fajne. Piszcie w komentarzach, czy macie prenumeratę, czy będziecie zbierać. Jak nie pod tym filmem, to pod innym. I przepraszam was za to, że nieraz nie ma włączonych komentarzy, bo jakoś nie, nie, nie mogę tego wszystkiego zrobić. Jakoś mam włączone, nie wiem. Muszę poczytać trochę i popatrzę tam, jak to porobić. Mam cały czas włączone. Zawsze jak wrzucam film, to patrzę. Jest włączone i później jak jest film, to nie, nie jest włączony.
No. Nigdy nie otwierałem takiego opakowania do składania. O, w takim stylu. To jest taki podobny, bo chyba widziałem tam kiedyś, że żuk taki, taki miał, takie opakowanie. No, tak to wygląda. Bardzo ciężkie, jak widzicie, metalowe. No. Ja to wy-, wyjmę wszystko i wam pokażę. Tak wygląda pierwszy numer. Tutaj mamy bramkę, tu mamy grill z fajnym napisem Jelcz. To jest plastikowe, a to jest takie metalowe, bardzo ciężkie. Mm, Tu mamy jeszcze jakieś tutaj zaczepy. Ja to popatrzę w instrukcji, jak to złożyć. Też mamy jakiś tutaj zaczep, nie wiem, co to lusterko, czy jakaś lampa. Tu mamy chyba kierunkowskaz, jeżeli się nie mylę. Albo tego. I tu mamy jakiś napis i śrubki. I śrubokręt. Więc tak wygląda numer pierwszy. To na dziś wszystko. Tak wygląda cały zestaw. Tak wygląda dzisiejszy cały zestaw. No. Jeżeli się podobało, zostawcie sub, subika, lajka. No. I ja was żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Pa.